Sponsorami programu są operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz LG, producent fotograficznego smartfona LG G4 Dual.
Partnerem akcji Bezpieczna Zima z GOPR jest sponsor programu Tauron, sprzedawca prądu z usługą Serwisant 24.
Proszę Państwa, Bezpieczna Zima z GOPR-em. Jesteśmy proszę Państwa na tak jak wspomniałam, na lotnisku serwisu jesteśmy z nami właściwie goście już znani. Z nami Jacek Olszewski, LG Electronics Polska i Robert Pilarczyk, starszy ratownik GOPR.
Dzień dobry. I od Roberta rozpoczniemy teraz.
Proszę.
Jakie akcesoria, jaki sprzęt powinien mieć każdy turysta przy sobie?
No, to jest bardzo ważne, żeby w góry wychodzić przygotowanym, żeby...
Przepraszam.
Tak, bardzo ważne, żeby w góry wychodzić przygotowanym, żeby w plecaku mieć wszystko to, co jest potrzebne. Ja powiem o takich najbardziej podstawowych rzeczach, czyli apteczka pierwszej pomocy, jeżeli nam się coś stanie. Czasami to jest błaha rzecz, na przykład rozcięty palec. Przyklejamy plaster, koniec tematu. Jeżeli nie mamy tego plastra, sącząca się krew z palca po prostu będzie nam utrudniała.
Dyskomfort i możliwość zakażenia.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Oprócz tego to samo co w ratownictwie. Bardzo ważna jest komunikacja. My podczas prowadzenia akcji mamy specjalistyczny sprzęt do komunikacji, mamy krótkofalówki, cały zestaw sprzętu do tego, żeby się ze sobą komunikować. Natomiast pamiętajmy o tym, że każdy turysta, każdy z nas, każdy człowiek w zasadzie w obecnych czasach ma ze sobą doskonałe narzędzie do komunikacji, mianowicie telefon komórkowy. Ważne tylko, żeby to narzędzie jeszcze dodatkowo uzbroić, czyli raz naładować, dwa zadbać o to, żeby to był wytrzymały sprzęt, żeby to był bardzo wytrzymały sprzęt, a oprócz tego, żeby miał właściwe aplikacje, właściwe oprogramowanie.
I rzeczywiście tak jest. Z waszego doświadczenia coraz częściej korzystamy z tych właśnie aplikacji jako turyści. Chcemy je mieć przy sobie.
Bardzo często, bardzo często. W zasadzie 99% wezwań to jest telefon. To jest telefon albo przez numer ratunkowy, czyli 601 100 300, albo coraz częściej właśnie turyści przekonują się, do czego też zachęcamy, do aplikacji Ratunek. Wystarczy ją ściągnąć na nasz telefon. Ona bardzo mało zajmuje i dzięki temu mamy doskonałe narzędzie do wzywania pomocy.
To teraz porozmawiamy o tym narzędziu, które nam tak bardzo pomaga i ułatwia życie w górach i przede wszystkim dzięki niemu możemy czuć się bezpieczni. To jest sprzęt najnowszej generacji. Nie rzucamy go, ponieważ chcemy pokazać, że na co on jest zabezpieczony przede wszystkim.
Jest zabezpieczony przede wszystkim właśnie na upadki, z tego względu, że jest pokryty na przykład gumową budową.
Mhm.
Dodatkowo szkielety telefonów są wzmacniane specjalnego rodzaju stopem stali, dzięki czemu telefon przy upadku jest dużo bardziej wytrzymały.
No i przede wszystkim musi być zabezpieczony również ekran.
Mhm.
Ekrany są skonstruowane podwójnie, to znaczy między nimi jest po prostu przestrzeń, folia, która zabezpiecza ten telefon. W momencie, kiedy on upadnie, to ekran nam się nie stłucze.
Ja rozumiem, że to są telefony właśnie po to, żeby na przykład zabierać je w góry i kiedy...
Do zadań specjalnych.
Do zadań specjalnych. Czy to są telefony, które wytrzymują silne mrozy, ogromne upały, śnieg, piasek, wszystko?
Tak, to są telefony, które wytrzymują właściwie wszelkiego rodzaju warunki atmosferyczne. Stąd tutaj w pracy ratowników oraz w górach jako turyści zabezpieczamy się, posiadając taki telefon, no ponieważ jest on niezawodny, tak? Nie będzie tutaj żadnych problemów w jego użytkowaniu, nawet przy takiej temperaturze i pogodzie, jak jest dzisiaj.
Robert, a powiedz, jak z waszej perspektywy to wygląda?
No, z naszej perspektywy wygląda to tak, że im więcej turystów ma świadomość tego, co ma przy sobie, czyli właśnie telefon komórkowy. Przypomnę, bardzo ważne, żeby na tym telefonie była aplikacja Ratunek. Wystarczy właśnie ściągnąć ją, ona nazywa się Ratunek, to jest bardzo prosta nazwa. Można ją ściągnąć, wystarczy ją włączyć, kliknąć 3 razy w środkowy panel i już wtedy po pierwsze dzwonimy do ratowników, wybieramy numer 601 100 300, to wszystko dzieje się automatycznie. A dwa, bardzo istotne z naszej perspektywy, wysyłany jest koordynat, który pokazuje, w którym miejscu się znajdujemy.
Lokalizacja.
Dokładnie, czyli pojawia się nasza lokalizacja.
Czyli mówimy o tym systemie GPS i my wiemy już w tej chwili, że praktycznie każdy telefon coś takiego posiada, prawda?
Tak.
Jak najbardziej, tak. Wszystkie telefony w tym momencie dostępne na rynku są już wyposażone w tego typu moduły.
No dobrze, ale telefon to nie wszystko, smartfon to nie wszystko. Co ty masz w ręku?
W ręce mam oczywiście apteczkę. To jest, tak jak mówiłem, to jest podstawa.
Mhm.
Zwłaszcza przy takiej aurze bardzo łatwo o poślizgnięcie, o przewrócenie. Urazy są na porządku dziennym. Nie tylko nawet w górach, po prostu nawet podchodząc do stoku, taką apteczkę warto mieć, dlatego żeby uchronić się właśnie przed konsekwencjami nawet drobnych urazów.
Czyli zabieramy taką apteczkę, pamiętamy, smartfon, telefon musimy mieć naładowany. Co jeszcze w tym ABC turysty?
Bardzo ważne jest, co mamy w apteczce.
Mhm.
Przy takiej pogodzie zimą bardzo ważna folia życia, czyli folia NRC. To jest taki specjalny koc termiczny, na pewno każdy z nas go kiedyś widział.
Który się zmieści w dłoni właściwie, jeżeli
Miejmy nadzieję, tak, on mieści się w dłoni, a można go rozłożyć na powierzchni kilku metrów kwadratowych. On nie grzeje, ale on bardzo dobrze izoluje. Więc jeżeli przykryjemy osobę, która czeka na ratunek, bardzo, bardzo zwiększamy jej szansę na to, że ona na ten ratunek doczeka.
Robercie, czy możemy otworzyć taką apteczkę i
organizm tak bardzo się nie wychłodzi.
Oczywiście.
pokazać, co tam się znajduje w środku? To będziemy sobie pomalutku omawiać.
Oczywiście.
To nie jest duże, proszę Państwa, a jak się okazuje, może nam bardzo często pomóc.
To są podstawowe rzeczy, tak jak mówiłem.
A tak jest.
Są kompresy, są gaziki. Jest na przykład właśnie Prosta rzecz. Widoczność, tak? Żebyśmy byli widoczni.
Kamizelka odblaskowa.
Kamizelka odblaskowa. Jeżeli zdarzy się wypadek na stoku, bardzo ważne jest, oprócz tego, żeby ratować taką osobę, bardzo ważne jest, żebyśmy my byli widoczni, tak? Czyli na stoku, żeby kolejny narciarz na nas nie wjechał. Są tu...
Ja pokażę może do kamery.
Mhm.
O, proszę Państwa, Robert będzie opisywał.
To jest taka podstawowa rzecz, podstawowe narzędzia.
Plastry, bandaże, nożyczki.
Plastry, bandaże oczywiście, wspomniana przeze mnie folia. To jest drobna rzecz, ona mieści się w kieszeni, a może nam ratować życie. Jest latarka na przykład jako dodatkowe wyposażenie, bandaże, plastry, gazy. To są drobne, podstawowe rzeczy, które naprawdę mogą uratować nam życie.
Niewiele kosztują, a mogą uratować życie. Mhm.
A jeśli chodzi o wypadki, które najczęściej zdarzają się turystom w górach, one częściej się zdarzają zimą, czy częściej się zdarzają na przykład w tym okresie, kiedy lubimy sobie pochodzić po prostu po górach?
To zależy od rejonu. To zależy od rejonów.
Mhm.
Tutaj, gdzie my jesteśmy, to głównie rzeczywiście wypadki narciarskie. Natomiast są rejony w Polsce, gdzie oczywiście częściej zdarzają się one zimą. Nie ma reguły. Nie ma reguły, bo przypomnę, że jeżeli w góry wychodzi turysta, który na przykład nie jest przygotowany, który niestety jest często nierozsądny, to dla niego warunki atmosferyczne naprawdę nie mają różnicy. On potrafi zrobić sobie krzywdę zawsze.
A te warunki atmosferyczne możemy poznać także dzięki smartfonom. Możemy sprawdzić prognozy pogody i wszystkie inne potrzebne nam informacje.
Jak najbardziej. Smartfon jest takim naszym trochę centrum dowodzenia. Jeżeli wybieramy się na stok, nie do końca wiemy, jaka pogoda tam panuje, warto wejść w odpowiednią aplikację i po prostu sprawdzić, tak żeby się wcześniej lepiej do tego przygotować.
Nic dodać, nic ująć, proszę Państwa, okazuje się, że technika w coraz większym stopniu zabezpiecza nie tylko nasze zdrowie, ale także nasze życie. Pięknie Panom dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Jacek Olszewski i Robert Pilarczyk byli naszymi gośćmi, a już za chwilę kolejne elementy naszego programu.
Dziękuję.
To jest Bezpieczna Zima z GOPR-em. Zostańcie Państwo z nami, zapraszamy.
Będziemy szybować między innymi.
Sponsorami programu byli operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz LG, producent fotograficznego smartfona LG G4 Dual.
Partnerem akcji Bezpieczna Zima z GOPR był sponsor programu Tauron, sprzedawca prądu z usługą Serwisant 20.